Siemano, siemano. Gramy w Stumble Guys. Dawno nie było W M odcinka, to znaczy... No wczoraj było, ale taki... A nie, nie było, sorry. <laughs> Właśnie. Przedwczoraj był taki krótki, powiadamiający. Sorry, że wczoraj nie zrobiłem odcinka. Przedwczoraj był tamten odcinek, ale dobra. Hu, jestem po prostu pogubiony. Dobra, patrz. Bierzemy block dash. Pyk, pyk. No naprawdę, przed chwilą oni byli online. Ku... A. Zwariuję. Nie. Nie. Dobra, nie, dobra, pomyliłem się. Ja już myślałem, że mi Stumble Guys ukradło koronkę. Tak szczerze. Dobra, zobaczymy, kto jest lepszy. Boty czy ja. I tutaj dajemy mapy. Hmm, w sumie jakie? Wyścigowe weźmy. Lecimy. Dobra, zobacz i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Dobra, mam nadzieję, że wszyscy słyszycie, co ja mówię. Mamy skinka dobrego, koksowego, wypijającego. Dobrze, ku... A, hehe. No, dobra, dobra. Lecimy, no. Super Paint Slide nam wybrało. Powiem tak. Grubo. Hop, hop. Patrz. Boom. S. <laughs> Hop, hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Dobra. Hop, hop. Hop, hop. O kurde. Ażem przyrąbał. Hop, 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 hop. Jakie gówno to jest. Hop, hop. Dobra, jest, jest, jest. Hop, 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 hop. Pum, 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 pum. S. Mamy to.
No teraz czekamy i oglądamy, co jest, tylko ja przeszłem na razie. No to jest chyba trochę za trudna mapka dla botów. O, tam widziałem bota jakiegoś dalej. Tylko muszę go znaleźć. O, miałem go przez chwilę. Tylko zaśmiałem jakiegoś. Dobra, tam wchodzą. Trzy osoby <laughs> przeszły. To znaczy, dwa boty przeszły, jedna osoba. No. Co jest? Hop, hop. Dawaj, gościu. Chłopie, co ty odwalasz? Blumo! Dawaj! Uhuhu! Jak to zrobił gościu? Um, przeszło osiem graczy na szesnaście. To źle wróży. <laughs> Dobra. Education Avenue w osiem osób, a osiem osób przechodzi. A więc ja tyle mogę powiedzieć. Nie wnikam. Hop, patrz. Hop, hop. Dobra. I teraz jeszcze na tego skoczę. Patrz. Bum, bum, S. Hop. Kurde. Nie no, po prostu zajebiście. No i... Hop, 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 hop. Dobra. Pa, bum, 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 pa, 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 pa. Bum, bum. Dobra, mamy to, mamy to, mamy to. Czekaj. Dobra. Hop. Hop, hop. S. Chłop. Chłopie. W sumie to możemy się tutaj pobawić. Patrz. Bum. Pup. Pip, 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 pip. Bum. Ale muszę uważać, bo ja respa mam tam do góry. O nie. Właśnie.
O, dobra, kolega mnie zaprasza, to wali, walić boty. Próbujemy się dołączyć. Dawaj. Jest! S. Dołączyłem. S. Dobra, my widzimy się na gierce. Siemano. Jest giera! Siu! Screena zrobię. Może będzie, może się nada na miniaturkę. Zobaczymy. Hop. Hop, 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 hop. Jest! S, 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 S. Ale to jest S, S. Hop, hop. Nie, co, co? Jak? Podwójną spację mi zablokowało. Ale dobra, oglądamy, oglądamy. Bo ja podwójną spację nacisnęłam, a mi nie zrobiło. Dopiero za drugim razem, kiedy akurat musiałem spaść do cholery. A, kuba. Dobra, ja teraz na luziku sobie jedną ręką trzymam telefon. O. Pyk. <laughs> Nie tutaj. Co? On już nie jest online? Ja pitole. Albo on jest offline, albo mi się po prostu nie pokazuje. Czy on jest online, czy nie. Skąd ona trafiła tego skina? Ej, czekajcie. Wiem. Robię screena. Za zaczekajcie. Ja, ja wam ro robię cięcie i przy okazji sobie w tym czasie zrobię screena. Ok? Na miniaturkę. Siemandero. Dobra, zrobiłem screena. A więc jest git. Może ktoś dołączy, jeśli by, w, by wszedł do giery.
Fuh. A w ogóle jak się... Napiszcie w komentarzach, jak się u was mówi na jedynkę, bo u nas się mówi pała. Dostałeś pałę, czyli jedynkę. Z ocen jakby w szkole. Dobra, następny, na pierwszą. Nie najgorzej, mam bananka. Aha. No to fajnie. Dobra, wiecie co, ja sobie następy teraz wybiorę. O, pyk, pyk, pyk. No i co? Banankiem się spróbujemy wybić na miejsce, na ten filar. Ja już to kilka razy zrobiłem. Nie zawsze mi wychodzi. Ale ja teraz dla was zrobię poradnik. Jak to zrobić. Na początek idziecie tędy. Jeśli ktoś umie tak bardziej po krawędziach chodzić, to proszę bardzo. Da się tutaj, tylko ja mam deskę i nie wiem dokładnie, jak to wyczuć. Ale dobra, patrzcie. Tutaj podchodzę, rzucam banana. On tam jest, ale go nie widać. Raz, dwa, trzy, wchodzę, pyk. Nie udało się tym razem. Muszę być na środku kolców. Dlatego pyk, banan musi też być na środku kolców. Chyba będzie git. Hop. Nie, nie będzie git. Ale spróbujmy. Raz, dwa, trzy. Bum. No nie. Musicie odliczyć do trzech, tak powoli dosyć. O, dobra. Teraz się idealnie ustawił. Raz, dwa, trzy. Hop. Nie no, kurde. Hop. Hop. Widzicie, nie, nie jest, <laughs> nie jest łatwo zrobić poradnik. Cholera. Patrz. Może teraz. Dobra, będzie chyba. Raz, dwa, trzy. Hop, hop i hop.
Tylko wiecie, ja za słabo skoczyłem w przód. To już by mi się udało. Gdybym bardziej w przód skoczył. Dobra. Patrzcie. Raz, dwa, trzy. Hop, no. No to pięknie. Myślałem, że mnie złapie ten banan, ale nie. Hop. Dobra. Nie. To się nie uda. Hop. Okej, mamy to. Okej. I teraz raz, dwa, trzy. Hop, hop. No słabo, no. Nie wybiło nas aż tak wysoko, jak chcieliśmy. Hop. Dajemy banana. Tak nie robimy. Pyk. Wchodzę. Hop. Za słabo mnie wybiło naprawdę. A teraz odpadam. Bo stoper nie złapał. Lecimy z następną rundeczką. A, dobra, czekajcie. trzynaście minut filmu. Dobrze, dobry, dobry film. Jak coś, to w ten piątek będzie film, czyli pojutrze. Ja na pewno się namęcz-, namęczę jutro, bo jutro jest przecież Dzień Dziecka, właśnie. Mam nadzieję, że u was w szkołach będzie dobrze na Dzień Dziecka. Ja też się mega cieszę, że jutro będzie już ten dzień, gdzie mam wolne od lekcji praktycznie. Przy... U nas w szkole jest tak, że my gry przynosimy. Nie wiem, czy u was też. My gry przynosimy na Dzień Dziecka w czasie wolnym, jak jest w Dzień Dziecka, a później i mamy takie jakby zawody sportowe. Hop. Bu. Nie! Kurde. Hop. Hop. Nie no. Hop. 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 No hop. No co jest z tymi bananami? Co im się chyba stało? Hop, hop, hop. Bo ja muszę być na środku tych kolców ogólnie. Jakby do kogoś jeszcze nie dotarło. No nie, no po prostu zwariuję, po prostu. Czekajcie. Czy mi się uda tam doskoczyć? Pum, pum! Ty, to jest realne. Co prawda teraz to jest inny trik. Nie zajmujmy się tym.
O, dobra, jest idealnie banan chyba. Patrz. Pyk. Pyk. Nie, za długo leżałem. Ja tak muszę naprawdę chwilę poleżeć. Pyk, bum, bum. Kurde. Dobra. Dobra. Raz, dwa, trzy. Patrz. Bum. S. Ej, ty właśnie, tak możemy spróbować tam wejść. Hop. Tylko pojawcie się kolce. Bu. Kurde. Pum. Pam, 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 pam. Dobra. Hop. Kurde! Akurat dobrze. Eee, była bananem wylo... Naprawdę, jak dobrze bananem wycelowałem, to nagle stoper, ku... Nie, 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 naprawdę. Ja najgorsze poradniki chyba robię. Ile ten poradnik już trwa? Napiszcie w komentarzach. Musicie napisać, ile dokładnie nie będzie trwał ten poradnik. Dosłownie, ile będzie trwało wejście tam na ten filar. Musicie to zliczyć. Od pierwszej gierki dostępy, ale nie tej nieplanowanej, tylko jak e, tylko w jedną osobę tej gierki na, na dostępy. Od, od tego czasu macie to liczyć. Dobra. Hop, hop, hop. Hop. Please. Kurde. Pyk. I dupa. Jasia. Dobra. Raz, dwa, trzy. Hop, hop, hop. Bum. S. S. Zrobiliśmy to. A teraz idziemy po barierce. Hop, hop. Patrz. Haha. No nie, no, fuck.
Nie no, zajebiście. Bum, bum. Ho. Dobra. Dobra. Patrz. Raz, dwa, trzy. Hop, hop, hop. Nie! Dobra, lecimy barierką i tyle. To też jest trik, którego jakoś mega dużo osób nie zna. Bo się nikt tym nie interesował jeszcze. Zgaduję. Hop, hop. Dobra, jest. Mamy to. No właśnie, i tutaj jest problem. Jak przejść dalej? No. Taki problem, że się nie da. No chyba, że ktoś ma cheaty. Hop, hop. Dobra, mamy to. Pam, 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 pum, pum, pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Hop. Pu. Bum, bum, bum. Pam, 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 pam. Bum, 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 bum. O chłopie, o chłopie. Kur... Ja pier... Ech. Nie no, ja jestem naprawdę głupi. Naprawdę głupi jest. Po prostu jestem głupi. Tyle mogę powiedzieć. Dobra. No to do następnego. Siema. Elu. Elo. Bye bye.